Jak przygotować się, taki wstępnie, żebyśmy mogli powiedzieć, ok, no jesteśmy przygotowani, nie? Zaczynamy.
Mhm. Dobrze, więc powiem Ci tak, że paradoksalnie narzędzia do sprawdzania czy do walidowania naszego pomysłu częściowo są nawet bezpłatne, bo jeżeli możecie sobie, to mówiąc jakby tutaj teraz do, do naszych słuchaczy, sprawdzić sobie planery słów kluczowych, gdzie możecie z Google'a za darmo wyciągnąć, jakie słowa są wyszukiwane, jak często, kiedy, więc to też jest ten taki trend czasowy, jak dużo ludzi szuka tego, co my chcemy sprzedawać. Dodatkowo, jeżeli gdzieś na przykład moglibyśmy skorzystać, są narzędzia typu Ahrefs, to są rozwiązania, które używają agencje S E O, ale tam są też darmowe plany, gdzie możecie popatrzeć, kto będzie waszą konkurencją i teraz już być może to w tych płatn-, dalszych płatnych wersjach, ale możecie sobie porównać i pomierzyć, jaką te firmy, z którymi wam się wydaje, że chcecie konkurować, wykonały pracę, żeby się w wyszukiwarce Google pojawić. No bo z jednej strony jest, przeważnie jest tak, że mamy pomysł, że chcemy coś sprzedawać, otworzymy mały sklepik, natomiast ten mały sklep nie będzie nigdy działał dobrze, jeżeli, czy mały, czy duży, jeżeli nie będzie miał klientów, a żebyś miał klientów, musisz być widoczny. No i tu właśnie dochodzi to S E O, to może sobie gdzieś na później jeszcze zostawimy tematy S E O-owe, natomiast na pewno bym zmierzył, czy ktoś i jak często szuka mojego produktu, moich usług, jak wygląda ta konkurencja, z którą albo wydaje mi się na początku, że to jest moja konkurencja, albo faktycznie kto na te słowa się wyszukuje w Google, czyli kto na przykład, jeżeli wpiszesz sobie, nie wiem, kanapa narożna albo, nie wiem, rozrzutnik obornika, to kto się pojawia w tych pierwszych dziesięciu, może dwudziestu i to będą firmy, z którymi konkurujemy. I trzecia rzecz,